Nasz natchniony chór, jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Coraz lepiej.
To była próba generalna, tak?
Nie ma, no słuchajcie, jak to jest możliwe?
Złączył się z narodem.
Zebraliśmy się dzisiaj, bo chcemy przesłać z Polski pozytywny sygnał i wesprzeć szefów.
Na drabinkę. No pewnie.
Wesprzeć szefów państw w pracach nad wzmocnieniem jedności politycznej i gospodarczej Unii Europejskiej. Bo chcemy zaznaczyć, że jesteśmy Europejczykami i chcemy zostać Europejczykami. Dzisiaj się zebraliśmy ze względu na to, że jest to 60. rocznica podpisania traktatów rzymskich, które zapoczątkowały integrację europejską. Dlatego dzisiaj mamy Unię i dlatego możemy w niej być. Dzięki tym inicjatywom doświadczamy na naszym kontynencie najdłuższego okresu bez wojen. A traktaty rzymskie ustanowiły wspólny rynek, gdzie ludzie, towary, usługi i kapitał mogą się swobodnie przemieszczać. Dzięki czemu udało się stworzyć warunki do rozwoju i stabilizacji Europejczyków. Kraje działają i rozwijają się na zasadzie dobrowolnego partnerstwa, czyli nikt nikogo nie zmusza. Nowe kraje, mniej rozwinięte gospodarczo, są wspomagane w tym rozwoju, tak jak Polska. Mało żeśmy wnieśli, dużo żeśmy dostali.
Polska ma przywilej uczestniczyć w tym procesie od 1 maja 2004 roku. No i jest problem teraz, bo obecny rząd polski z niezrozumiałych powodów doprowadza do marginalizacji naszego kraju w Unii Europejskiej i w ogóle na arenie światowej. Przedstawiciele rządu, europarlamentarzyści PiS-u zachowują się moim zdaniem jak niedojrzałe, rozkapryszone dzieci, które żyją w przeświadczeniu, że należą im się wszelkie przywileje, a nie mają żadnych obowiązków wobec nikogo. I nie muszą przestrzegać żadnych wartości wspólnotowych. Domagają się szacunku, traktując jednocześnie wspólnotę bez poszanowania. Przedstawiają Unię jako organizację ograniczającą naszą suwerenność, a zapominają, że przecież mamy w niej równorzędny głos i swoich przedstawicieli.
Święta na tym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca i bohater biegnij.